Jakie to jest czaderskie. Dziwne, taki glut, dziwne, że coś takiego natura tworzy w ogóle. Ja pierdzielę. Ale jaja, patrzcie, co znaleźliśmy. Młode, początkowe stadium rozwoju sromotnika smrodliwego, który jak jest dojrzały, śmierdzi niepojęcie, a w, w stadium, które się nazywa właśnie czarcim jajem, jest mega prozdrowotny, a ten rdzeń wewnętrzny można podobno chrupać na surowo. Podobno widziałem na kanale Paweł i Grzyby, jak on to robi i je to na surowo. Wybaczcie, ja tego nie zrobię. Może kiedyś. Tymczasem zobaczę sobie jeszcze, jak wygląda wewnątrz ten drugi egzemplarz, bo to jest takie niesamowite znalezisko, że to się w głowie nie mieści. No i niby to jest jadalne na surowo, ten rdzeń. To.
Pokaż.
Jak to pachnie, ty! Jak rzodkieweczka.